Schronisko w Gaju powstało w dwutysięcznym roku. Od tamtego czasu przeszło niesamowitą metamorfozę. Kilka bud dla psów, zaadoptowane pobieżnie pomieszczenia gospodarskie, w zasadzie żadnych struktur kadrowych, ale za to chęć działania. To początki. Były też gorsze chwile, gdzie złe zarządzanie doprowadziło do jeszcze większych problemów pokrzywdzonych zwierząt. Dopiero rok dwa tysiące siódmy przynosi nową jakość gajowego azylu. Pierwsza fundacja doktor Lucy kładzie podwaliny pod zmianę tego miejsca. Godne warunki, fachowa opieka, tworzenie wykwalifikowanych kadr, ale przede wszystkim zmiany myślenia, że schronisko dla bezdomnych zwierząt nie musi być najgorszym miejscem na ziemi. To nie tylko czas innego wizerunku, ale również czas organizacji bardzo ważnych wartości, takich jak na przykład wolontariat i edukacja. Rok dwa tysiące szesnasty to utworzenie nowej fundacji Schronisko dla Zwierząt w Gaju, która przede wszystkim zajmuje się zarządzaniem tym miejscem. To czas, kiedy lokalny azyl dla pokrzywdzonych zwierząt przemienił się w bardzo nowoczesne schronisko, które poprzez swoją kreatywność inspiruje inne tego typu placówki. Możemy być wszyscy dumni, że wspólne działanie pracowników, wolontariuszy, osób pomagających i władz gmin tworzących porozumienie na rzecz bezdomności zwierząt, a przede wszystkim władz miasta Śrem, dały nową jakość. To dzięki tym wszystkim wspaniałym ludziom obecny kształt i funkcjonowanie schroniska jest na najwyższym poziomie. Tutaj dba się przede wszystkim o zwierzęta, traktuje je podmiotowo, szanuje jako istoty wrażliwe, a owocem tych działań niech będzie niesamowita frekwencja adopcyjna. Do końca ubiegłego roku znaleźliśmy nowe domy dla ponad pięciu tysięcy psów i ponad dwóch tysięcy kotów. Działalność schroniska w Gaju to również edukacja, która na pewno zaprocentuje w przyszłości nie tylko świadomością ludzi co do traktowania zwierząt, ale również zmniejszeniem problemu bezdomności. Schronisko nadal się rozwija, nowe inwestycje, pomysły, ale przede wszystkim zaangażowanie i pozytywna energia wszystkich gajowych ludzi. Tutaj wrażliwość na krzywdę i chęć pomocy zwierzętom łączy się z konkretnym, wymiernym działaniem.